Okej. Sprawdźmy to.
Lat temu na pewnych zajęciach z anatomii grzebię sobie w bebeszkach trupa. Przy odkrywaniu sieci unaczynienia trzustki słyszę, jak jedna studentka mówi do drugiej: A widziałaś ten obrazek na kwejku wczoraj? Nie, to patrz! Po czym słyszę takie odgłosy jakby ha, ha, hi, hi, hu, hu, hu. Nagle dochodzi do moich uszu takie syczące to diaska. A następnie widzę, jak trup zaczyna się ruszać. Zdjął szmatkę z twarzy i podniósł się do pozycji siedzącej na stole sekcyjnym. Popatrzył mi w oczy i powiedział: Pan wybaczy na minutkę. Po czym wstał i zaczął iść w stronę nic nie spodziewających się dziewczyn. Ja zamurowany tylko patrzę, co tu się wyprawia. Kadawer stanął za nimi. Popatrzył przez ramię w telefon. Odsunął się, po czym zajebał z pół obrotu w potylicę jednej z nich tak mocno, że wylądowała twarzą w tacce z nerkami na drugiej końcu sali. Następnie spojrzał prosto w twarz drugiej i powiedział: Tym chujowym kontentem sprofanowałyście zwłoki. Po czym pierdolnął jej pięścią między oczy. Po całej akcji Denat chłodnym krokiem wrócił do mnie. Usiadł na stole sekcyjnym i powiedział: W ramach rekompensaty za niedogodności pokażę panu, jak idzie u mnie żyła wrotna, gdyż jest to ewenement anatomiczny. Tydzień później zdałem kolokwium praktycznie właśnie dzięki wskazaniu tego ewenementu. Dziękuję pan Trup za to i za dbanie o quality content wśród młodych adeptów sztuki lekarskiej.
O. Okej. Aha. Okej.